Widzieliście już intro, okej, a ja tutaj paluszki, wiecie, tutaj. <laughs> Witajcie na nowym kanale, jakby ci osoby, które są ze starego kanału, to witajcie na nowym kanale, a nowym osobom witam na kanale Piotrekowski. O, ho, ho. Jakby ta nazwa już była taka kultowa, że ja mu chciałem dać i na nowym kanale i ona została na nowym kanale. Znaczy, <clears throat> jest bez tego o tego takiego o, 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 co nie bez takiego o, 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 takiego dziwnego, co nie jest takie zwykłe o, o, o. I tak, i odnośnie serii ze starego kanału, co nie? Nie ma, nie będzie, co nie? Znaczy pewnie prywatny save będzie się pojawiać z trójki, bo prywatny save, okej, ale on będzie prywatny save hashtag 1, co nie, a nie hashtag 2. Nie chcę kontynuować serii ze starego kanału. Uznałem, że nowy kanał, nowy rok, nowy ja, ja chcę wszystko od nowa nagrywać, co nie? Czyli wiecie, że nie ma starych filmów na nowym kanale. Znaczy pewnie, no, może i by się usuł tę serię, co nie? Po prostu bym musiała od nowa zacząć tak, ale uznałam, że nie, zacznę na przykład jakąś nową serię z trójeczki, z jakąś czwóreczki, może coś z dwójki będzie jakaś też różna rozgrywka albo jakaś aktualizacja może prywatnego save'a, który teraz jest prywatny, wtedy był na nagraniach z YouTube'a, co nie, więc no, kto wie, ale nie chciałam robić ze starego kanału wszystkich serii, które przenoszę niby ze starego kanału, bo były aż raz albo trzy razy coś takiego, co nie. To jest jedynie tylko właśnie prywatny save, bo on, jakby ja tam gram, co nie? Znaczy teraz nie gram, bo teraz się coś szykuje z trójki, jest jakaś seria, co nie? Ale nie chcę mówić na razie, zobaczycie niedługo. I on po prostu jakby zostaje, co nie? Ale on będzie od jedynki hashtagowany, jakby w ogóle tamtego odcinka nie było, chociaż on był, dla tych osób, które oglądały stary kanał, to wiedzą, że był, dla tych, co oglądają teraz mnie od nowa i w ogóle poznają mnie na nowo, dzień dobry. <laughs> O mnie jest więcej napisane w informacji zakładka, w zakładce informacji, okej? Nie informacja zakładki, bo to tak nie polskie. <clears throat> Więc w sumie to tyle, co chciałam powiedzieć. Intro było na początku, możecie ocenić, ja wiem, że ono jest bardzo trudne do wykonania. Robiłem je sam, okej, <laughs> więc proszę, zrozumcie mnie, że ono nie jest perfekcyjne. Kiedyś może będzie ulepszane. Nie no, pewnie na pewno będzie ulepszane, wiadomo, może inny program do montażu będzie. Kto wie, kto wie, plany na przyszłość zawsze są duże. No i jakby ktoś był jeszcze ciekaw, to mam Twitcha, co nie, ale nie wiem, jak to będzie z live'ami, bo ja na razie nawet nie planuję live'ów na YouTubie, bo jakoś sobie nie wyobrażam, chociaż zmieniłem monitor, co nie, i jak ktoś oglądał live'y na starym kanale, to wie, że nie będzie już niskiej rozdzielczości, jak ja na to mówiłem.
Miałam taką straszną kwadratową, ale to też już długa historia. Teraz mam normalną i w sumie to tyle, co chciałam powiedzieć, więc dziękuję Wam, że osobom, które się przeniosły ze starego kanału na nowy kanał, no tak, dobrze powiedziałam, nie ze starego na nowy, tylko, znaczy, no, dobrze powiedziałam. Jakby ja jestem trochę taki zestresowany, zawichrany, co nie, jakby jeszcze sam się trochę tak plątam, ale jakby mówię to wszystko z głowy, okej? Ja nie mam żadnej kartki czy notesiku na kompie otwartego, jak na zdalnych. <laughs> No, więc ja mówię wszystko z głowy i trochę się czasami mylę, tak na spontanie, co nie? I dziękuję osobom, które przyszły ze starego kanału na nowy kanał i witamy nowe osoby w moim nowym kanale. <laughs> Nowe osoby w nowym kanale. I jak ktoś jest nowy, to zapraszamy na Discorda, Instagrama, bo na Instagramie też są jakieś trochę spoilery, coś takiego. Ostatnio był spoiler z trójki, co robię w trójce. Było można się trochę spodziewać, trochę nie, <laughs> więc dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnych już na nowym kanale. <laughs> Pa, pa!